Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, w którym będziemy murować ściany szczytowe. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, czekamy na HDS-a, który wrzuci nam pustaki. Pustaki zostały wrzucone, przestały całą noc, strop się nie uszkodził, nie urwał, czyli jesteście świadkami tego, że taki strop też wytrzymuje dosyć duże obciążenie, bo nie jest to dosyć lekki towar, zwłaszcza że jest mokry. No niestety trochę padało. W oczekiwaniu na HDS-a wrzuciliśmy sobie murbelki, żeby było mniej roboty dzisiaj i teraz bierzemy się za szczyt. Najpierw musimy go wyznaczyć, czyli bierzemy wymiar z projektu ze strony dom25tysięcy.pl. Projekt jest do 6 metrów i tam mamy wymiar od wieńca do góry kalenicy w granicach 269 cm, jak pamiętam, minus krokwy i robimy taką ścianę, czyli po prostu ściana szczytowa jest niższa niż dach, po to, żeby dać później izolację z wełny. Ale za chwilę zobaczycie, jak dobrze pójdzie, to jeszcze dzisiaj weźmiemy się za konstrukcję dachu, więc też będziecie widzieć w kolejnym odcinku, jak taką konstrukcję dachu wykonać samodzielnie. W międzyczasie musimy zrobić sobie podesty, żeby chodzić tutaj bezpiecznie, bo już mamy płyty OSB wrzucone, jeszcze mamy swoje deski i jednocześnie będziemy zabierać pustaków te OSB, czyli spod spodu, więc też będziemy mieć jeszcze więcej płyt. Poza tym ściana tutaj szczytowa jest bardzo niska w stosunku do innych budynków, bo inne budynki mają ścianę kolankową plus ścianę szczytową, a tutaj nie ma ściany kolankowej, jest od razu ściana szczytowa. Dlatego jest tutaj znacznie niżej, ponieważ podtąd jest szczyt. Więc musimy rozplanować tak, żeby okienko wyszło w fajnym miejscu, bo inwestor sobie zażyczył dwa okna, czyli z jednej strony i z drugiej strony, ale to zobaczycie, jak będziemy murować. Na razie musimy umurować do góry ze 2-3 bloczki i zobaczymy, jakie okno możemy zrobić, bo na projekcie jest dosyć spore okno, czyli koło 120 na 120, natomiast inwestor sobie zażyczył takie koło 100, nawet takie 80 na 100, no ale powiedział, że mamy wolną rękę w tym wymiarze, więc będziemy patrzeć, jakie nam tutaj wejdzie, żeby wiadomo, dobrze to wymurować, nie było za małe i też, żeby było to dobrze przewiązane. Więc zaraz zobaczycie, jak będziemy murować, jakie wybierzemy. Dlatego łapka w górę i subskrypcja, a my bierzemy się za robotę. Pierwsza warstwa przeważnie jest robiona, przynajmniej przeze mnie, na kleju. Uważam, że klej jest lepszym budulcem niż zaprawa. Każdy ma swoje zdanie. Ja robiłem raz na zaprawie, raz na kleju i uważam, że jak wieniec jest wyschnięty, to dać dużo kleju, żeby można było poustawiać i wtedy jest o wiele lepiej. Natomiast tak jak mówiłem wcześniej, pierwszą warstwę nie żałuję, naprawdę daję grubo kleju, żeby on się dobrze przykleił, ten bloczek, bo ściany szczytowe, ktoś kto się zna, to wie, że to są ściany, które na wietrze mogą polecieć. Więc tutaj nie ma co żałować i materiału, i zrobić to tak, jak powinno być.
Cienkowarstwowy klej jak najbardziej, ale w tym przypadku cienkowarstwowy dać grubo. Nie mówię 5 cm, ale tak na porządny grzebień. Tu jeszcze troszkę bobków robię, żeby się rozpłynęło, żeby to dobrze trzymało. I jeszcze żadna ściana szczytowa mi nigdy nie poleciała. Dlatego wydaje mi się, że warto poświęcić te pół worka więcej i pierwszą warstwę dobrze zrobić, dobrze nasmarować i każdą kolejną nie żałować, tylko przesmarować na grubo. Na grubym grzebieniu. Może być jeszcze grubszy niż ten, tak żeby dać, rozłożyć, poruszać, żeby się rozpłynęło, żeby nie było żadnych problemów. Dobra, teraz kolejne i będziemy ustawiać pion, co jest najgorsze, bo nie lubię tego robić, bo to trzeba złapać od całej ściany. A jeżeli jest wieniec gdzieś wypuklony, bo wiecie jak jest betonem, no to później jest problem, żeby to jakoś sensownie połączyć. O i teraz jestem pewny, że klej jest dobrze rozlany, bo wypłynął dołem. To wiem, że będzie to stało. Tak wygląda zabawa ze szczytem. I przede wszystkim trzeba patrzeć tutaj, czy jest linia prosta, bo jeżeli tu nie będzie linii prostej, a teraz mi wiaderko odpycha, jeżeli tu nie będzie linii prostej, to wam wszystko będzie uciekać i później okno wyjdzie z jednej strony na przykład na 5, a z drugiej strony na 3. No może nie aż taka różnica, ale na pewno będzie różnica, dlatego warto sprawdzać sobie, żeby wszystko szło tak jak powinno iść, czyli prosto. Linia musi być prosta, można sobie lekko zawsze przepchnąć. No i tak wygląda. Nie jest nic ciężkiego, tylko trzeba trzymać się sznurka. No i dużo jest docinki. Tak jak mówiłem wcześniej, okno my wyznaczamy, będzie to 100 cm, czyli podtąd, bo takie mamy nadproże. Nie chcemy ciąć nadproża ze względu na słaby agregat. Nie wiem, co mu się stało, że nie ma siły pociągnąć. Jeszcze tu 12 domurujemy, więc parapet będzie na normalnej wysokości między 75 a 80 cm. Coś takiego powinno wyjść, czyli jest ok. No i okno, tak jak mówiłem, będzie trochę większe niż inwestor sobie zażyczył, bo inwestor chciał trochę mniejsze. No ale jak mamy wolną rękę, to stwierdziliśmy, że te 5 cm w te czy we w te to nic się nie stanie. No i tak jak mówię, po sznurku się wycina, musi być prosto. Nie może wychodzić za sznurek, może być troszkę w środek, bo później dajecie O, coś takiego. Później będzie wasz dach tutaj szedł, więc tu musi być ta różnica. I wpychacie tutaj wełnę, czy pianujecie i wtedy macie zaizolowane prawidłowo, bo niektórzy kładli tak łaty, znaczy krokwie, przepraszam, a niektórzy kładli tak, czyli kładli do tego. I to dochodziło do membrany, a w tym przypadku dochodziło bezpośrednio do drewno, do ścian szczytowych i ciężko było coś tu wsadzić, a my robimy tak, że jest wyżej, z jednej strony, z drugiej i tu się obtula. I jest dobra izolacja. Jeden szczyt gotowy. Jeden szczyt gotowy. Poczekamy, niech trochę wyschnie. Jeszcze musimy z tej strony i z tej strony podciąć, a już wyłączyliśmy agregat, to już nie będziemy odpalać teraz, żeby podciąć, bo jak będziemy robić drugą stronę, to sobie to ogarniemy. Przykleiliśmy te odpady, które były z dwunastek, więc w sumie to jest taki wymiar, że tak powiem, ten co był. Ale tak jak mówię, sobie to ogarniemy, bo pewnie ktoś by zaraz napisał, że tam coś wyje. Ta strona będzie identyczna jak ta. Jednak nie przyklejaliśmy jeszcze dwunastki na dole, zastanawiamy się, czy będziemy to robić, no bo wyszło tak, jak wyszło, a nie chcielibyśmy zmniejszać tego okna, bo tu patrzyliśmy, żeby coś to nadproże złapało, bo jakbyśmy podnieśli jeszcze wyżej, no to byśmy musieli odciąć nadproże i by trzymało się tyle. Tyle, dosłownie parę centymetrów. Dlatego stwierdziliśmy, że jednak nie będziemy lecieć tak do góry, tylko damy maksymalnie do końca, ile się da tutaj, żeby większa powierzchnia trzymała tych boków. A podnosząc jeszcze wyżej, po prostu już nie będzie gdzie postawić tego nadproża. A niżej, no to okno wyjdzie tak do czoła, więc będzie niewesoło. Dobra, idziemy na szybką przerwę, idziemy na śniadanie, bo nasza zasada jest taka, że do śniadania trzeba coś zrobić, więc zrobiliśmy jedną ścianę szczytową. Teraz będziemy jedli, zjemy i wchodzimy na drugą. Pamiętajcie, łapka w górę i subskrypcja. I widzimy się za chwilę z tamtej strony. Gotowa kolejna ściana szczytowa. Już nie nagrywałem, jak ją murowaliśmy, bo pogoda się trochę psuła. Teraz słońce wyszło, wcześniej trochę pokropiło, dlatego stwierdziłem, że trzeba gonić z robotą. No i udało się. Mamy dwie ściany szczytowe. Tam poprawiłem to okienko od łazienki, co tam kilka osób pisało, że gdzieś tam było niedociągnięcie, to poprawiłem. Teraz bierzemy się za sprzątanie placu budowy, pownoszenie wszystkiego tam, gdzie powinno być, czyli na przykład do garażu jakieś deski, jakieś folie, żeby nie pozwiewało, chyba że będą worki na śmieci, po prostu posprzątać po sobie i bierzemy się za konstrukcję dachu. Czyli musimy sobie zrobić jedną parę krokiew, wnieść do góry, przymierzyć, sprawdzić, czy jest wszystko ok, czy kąty się zgadzają, czy wysokości się zgadzają zgodnie z projektem, znieść na dół, zrobić stół, no i zrobić kopiuj wklej. Ale to zobaczycie w kolejnym odcinku, więc pamiętajcie, łapka w górę i subskrypcja, bo nagrywamy te odcinki dla Was. A jeżeli chcecie zapisać się na budowę domu w naszym wykonaniu, to wystarczy wejść na stronę dom25tysięcy.pl, tam macie zakładkę kontakt, odezwać się do nas, wcześniej sobie wybrać projekt, zrobić zgłoszenie w starostwie, bo budujemy tylko swoje projekty.
Przyjedziemy i postawimy Wam taki domek, bo budujemy do 70 metrów, a tutaj jest tylko 35 do wysokości 6 metrów. Więc ten jest troszkę niższy, bo nie ma ściany kolankowej. Więc wydaje mi się, że fajnie wyszedł. Lokalizacja jest naprawdę ciekawa, więc na pewno inwestor będzie zadowolony, jak sobie już wykończy w środku, zrobi sobie ładny ogród, będzie tutaj fajnie zielono, bo na razie jest to plac budowy, więc jest troszeczkę taki stan surowy.